Radio Katowice. Każdego dnia.
Jest i on, dotarł do celu. Jarosław Juszkiewicz, do niedawna głos znany z map Google'a, z nawigacji. No muszę Państwu powiedzieć taką rzecz, że Jarek to nigdy mnie w pole nie wyprowadził, a jakoś ten nowy głos to tak nie wiem, tak nie ufam.
<laughs> Nie ufam, nie lubię, tak?
Nie.
Nikt mi nigdy tak nie zapowiadał w radiu. No mam nadzieję, że głównie Państwu jednak znany z anteny Polskiego Radia Katowice i mam nadzieję, że tak zostanie, bo jednak radio to jest moja dusza, moje serce i całe moje życie zawodowe od 30 lat.
Doczekałeś się.
Więc no, traktuję to jako kolejny epizod w życiu, który trwał kilkanaście lat, ale się skończył. Ale jeżeli mnie pytasz o to, czy podoba mi się nowy głos mechaniczny nawigacji, nie, nie podoba mi się. I to nie dlatego, że mnie zastąpił.
Nie ze złośliwości.
Nie, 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 tylko dlatego, że nie jest ani mechaniczny, ani ludzki. Takie coś pomiędzy, taka świnka morska nawigacyjna, ani świnka, ani morska.
Tembr głosu też taki trochę jakiś nie bardzo.
Nie, to nie wiadomo, czy to sztuczne, czy prawdziwe. Dziękuję Państwu za wszystkie informacje, które różnymi kanałami, mediami społecznościowymi, w komentarzach pod filmikiem na YouTubie, który ma 420 tysięcy wyświetleń.
Niesamowite zasięgi i to w jakim czasie krótkim.
Nie taki był mój cel. Chciałem się po prostu pożegnać i wytłumaczyć Państwu, jak kierować się w różne strony świata, bo to było najczęstsze pytanie, które znajomi mi zadawali. Skąd do diabła mam wiedzieć, gdzie jest północ? No to wyjaśniłem.
Też się dowiedziałem kilka sposobów, teraz już znam, więc jestem zdecydowanie mądrzejszy.
I już wiesz, że wielki wóz to nie gwiazdozbiór, tylko asteryzm.
O, właśnie. A powiedz, ty miałeś jakieś, na pewno miałeś jakieś takie historie związane z twoim głosem, że ktoś cię usłyszał i chwila, chwila, moment, skądś to znam.
Tak zwana wyczajka. Tobie się zdarzyło kiedyś?
Mnie jeszcze nie.
To jest dziwne uczucie, bo ktoś na ciebie patrzy, jego wzrok staje się coraz bardziej podejrzliwy, a ty się stajesz coraz bardziej niespokojny. I w pewnym momencie okazuje się, że kojarzy cię albo z radia, albo właśnie z Google'a. Tak, zdarzały mi się takie sytuacje. Czasami je prowokowałem, powiem szczerze, jak jeździłem albo taksówką, albo Uberem. W Uberze to było częstsze, bo tam używają panowie częściej nawigacji Google'a. I na przykład wygłaszałem jakąś kwestię równolegle, bo mniej więcej wiedziałem, w jakiej odległości na przykład od ronda automat się odezwie i równocześnie z nim mówiłem na rondzie drugi zjazd i kierowcy patrzyli dziwnie.
Mnie jeszcze jedno zastanawia, teraz tak przyszło mi na myśl, bo pewnie jak gdzieś dalej podróżujesz, no to włączałeś siłą rzeczy te mapy Google'a i ustawiałeś, no i jak ty się czułeś, jak słyszałeś siebie kierującego <laughs> ciebie?
Mhm. Tak. To było tylko przez pierwsze parę tygodni, potem natychmiast wyłączyłem opcję głosową, bo w Google nie było możliwości, chyba do tej pory nie ma wyboru lektora, więc po prostu wyłączałem to. Bywały takie sytuacje, kiedy na przykład w samochodzie żona włączała nawigację i kiedyś mnie wiozła, bo musiała mnie wieźć samochodem i to ona kierowała i ja zaproponowałem skrót, a nawigacja powiedziała zupełnie inny kierunek, no i wtedy moja zirytowana żona powiedziała, to się w końcu zdecyduj.
<laughs> No, przykro, przykro, głosu Jarka Juszkiewicza w mapach już Państwo raczej nie usłyszą, ale usłyszą go Państwo każdy wtorek w Polskim Radiu Katowice i to jest najważniejsze, jak powiedziałeś.
Zapraszam serdecznie. Dziś pewnie jeszcze trochę powiemy o tym zdarzeniu, bo wirtualny wtorkowy wieczór startuje po godzinie 19, a potem po godzinie 21. Jak wiadomo, medyczny wtorek w Polskim Radiu Katowice, także zapraszam do spędzenia czasu z Polskim Radiem Katowice.
Radio Katowice.